Arkadiusz Góral, witam i zapraszam na Konecki Sport, a rozpoczynamy od siatkówki, bo mamy lidera drugiej świętokrzyskiej ligi. Fair Play Końskie wskoczyło na pierwsze miejsce w tabeli po ostatniej wygranej z LKS-em Spartą Zagnańsk. W listopadzie Fair Play u siebie przegrali 1-3 ze Spartą. Dzięki tej wygranej ekipa z Zagnańska prowadziła w tabeli drugiej ligi. Teraz rywale naszych postraszyli tylko w ostatnim secie pojedynku. Zawodnicy z Końskich zdominowali Spartę i pewnie zwyciężyli 3-0, wskakując na jej miejsce w tabeli. LKS Sparta Zagnańsk, Fair Play Końskie 0-3, 20-25, 20-25, 28-30. Fair Play zagrało w składzie Patryk Świercz, Artur Garbacz, Piotr Pera, Dawid Ścisłowicz, Sebastian Wiaderny, Patryk Więckowski, Bartosz Solarz, Michał Dziurć. Teraz przed naszymi zawodnikami jeszcze jeden mecz fazy zasadniczej już w najbliższą środę. Neptun Końskie wznowił przygotowania przed rundą wiosenną sezonu 2022-2023. Na zajęcia zajrzeliśmy z naszą kamerą. Już w poniedziałek 16 stycznia piłkarze Neptuna Końskie rozpoczęli przygotowania do rundy wiosennej sezonu 2022-2023. Nastroje są bojowe, bo każdy związany z klubem chce w najbliższych miesiącach poprawy aktualnego, czyli 10. miejsca w tabeli czwartej ligi. Władze Świętokrzyskiego Związku Piłki Nożnej w tym roku zarządziły rozpoczęcie wiosennej rundy dosyć wcześnie, bo pierwszy mecz żółto-niebieskich zaplanowany jest na 5 marca na wyjeździe przeciw Klimontowiance Klimontów. W związku z tym i nieco wcześniej rozpoczęły się przygotowania do rundy.
Myślę, że te półtora miesiąca to będzie odpowiedni czas na to, żeby się odpowiednio przygotować do rundy rewanżowej.
No właśnie o to mi chodzi, że rozgrywki wcześniej chyba, tak?
Tak, no taki jest plan. Zobaczymy, jak będzie z realizacją i z pogodą, bo pewnie od tego wiele będzie zależało. Tak czy inaczej przygotowujemy się na początek marca. No cóż, musimy się odpowiednio przygotować do rundy rewanżowej, bo ta nie poszła nam tak, jakbyśmy sobie tego życzyli i mam nadzieję, że ta runda rewanżowa będzie dla nas bardziej radosna i bardziej przyniesie nam więcej takiego zadowolenia z tego, co zrobiliśmy w okresie przygotowawczym.
Na pierwszych w tym tygodniu treningach pojawili się niemal wszyscy zawodnicy, którzy jesienią bronili klubowych barw. Nastroje są bojowe, atmosfera naprawdę dobra. Zespół nie ma też problemów obiektowych. Boisko ze sztuczną murawą przy ulicy Maratońskiej jest oświetlone i dobrze przygotowane. Kadra na wiosnę zaczyna się krystalizować, ale jakichś wielkich ruchów nie należy się spodziewać.
Ubyło nam na dzień dzisiejszy, ubył nam Kamil Kobryń, z którym się rozstaliśmy z różnych względów. No cóż, musimy sobie w jakiś sposób poradzić z tą absencją i będziemy szukać na to miejsce też jakiegoś odpowiedniego człowieka, który będzie w stanie to unieść i zastąpić Kamila.
Szukamy przede wszystkim wzmocnień, nie tylko uzupełnienia, wzmocnień i takie kroki są czynione. Jest na testach dwóch napastników, którzy chcą się u nas pokazać. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Klub postanowił rozstać się też z Ukraińcem Dimą Krapaczem. O ewentualnych wzmocnieniach będziemy Państwa informować na bieżąco. Przed Neptunem w okresie przygotowań duża ilość meczów sparingowych.
Pierwszy sparing 28 tutaj na tym boisku z Pionkami. Następne 6 też na własnych obiektach, głównie na boisku sztucznym. Myślę, że nie zmieni się to, bo warunki pewnie jeszcze nie będą na tyle dobre, żeby korzystać z boiska naturalnego. Jest tam Grana Skarżysko, jest Spartakus Daleszyce, jest Oskar Przysucha, więc sparring partnerzy myślę solidni i mam nadzieję, że będą nam pomagać w naszych przygotowaniach.
O wynikach meczów sparingowych także będziemy Państwa informować. A znany jest już także terminarz gier w rundzie wiosennej Neptuna. Rywalizację żółto-niebiescy rozpoczną w niedzielę 5 marca wyjazdowym spotkaniem z Klimontowianką Klimontów. Tydzień później o godzinie 14 w hitowym starciu nasi podejmą ekipę Stara Starachowice na stadionie przy ulicy Sportowej. Sezon zakończy się 18 czerwca, a pełen harmonogram gier znajdziecie w naszym portalu www.tkn24.pl. KSSPR Końskie zwycięża w sparingu przed startem ligi. Konecczanie podejmowali we własnej hali SPR Pabik z Pabianice. Po wyrównanym boju podopieczni trenerów Arkadiusza Bąka i Mirosława Curyło zwyciężyli 31-29. Niestety nasz zawodnik Damian Falasa doznał poważnej kontuzji kolana. Nie wiadomo, kiedy będzie mógł wrócić do gry. A już w sobotę 28 stycznia o godzinie 17 KSSPR w hali sportowej przy ulicy Stoińskiego podejmie SPR Orła Przeworsk w ramach rozgrywek ligowych. Zapraszamy do kibicowania. A na koniec tego serwisu jeszcze zapowiedzi wydarzeń sportowych. Środa 25 stycznia, godzina 11, Pływalnia Miejska w Końskich. Zawody pływackie z okazji pięciolecia Uczniowskiego Klubu Sportowego Koneckie Stowarzyszenie Sportu i Rekreacji. Środa 25 stycznia, godzina 19, Hala Sportowa w Stadnickiej Woli. Mecz drugiej Świętokrzyskiej Ligi Siatkówki Fair Play Końskie Multiteam Tompawek z Bilcza. Pozostałe wydarzenia odbędą się w sobotę 28 stycznia od godziny 9 w hali sportowej w Miedzierzy turniej futsalu dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. O godzinie 9 drugi rajd Powstania Styczniowego, start w Ogródku Jordanowskim w Końskich. Zimowy rajd z pochodniami w Cisowniku w gminie Smyków z kolei rozpocznie się o godzinie 16. Natomiast o 17 w hali sportowej przy ulicy Stoińskiego w Końskich mecz grupy D pierwszej ligi KSSPR Końskie SPR Orzeł Przeworsk. I to wszystko w dzisiejszym Koneckim Sporcie. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.